Zadanie szóste. Liczba logarytm o podstawie 5 z 5 minus logarytm o podstawie 5 ze 125 jest równa. I żeby odpowiedzieć, ile jest równa, trzeba policzyć to odejmowanie. Tutaj mamy odejmowanie dwóch logarytmów. Jak liczę logarytmy, o tym mówiłem tutaj. A tutaj po prostu wezmę i policzę te logarytmy. Mam logarytm o podstawie 5 z 5. Zadaję sobie pytanie, 5 to z podstawy, do jakiej potęgi mi daje 5 to logarytmowane? No do potęgi pierwszej. 5 do pierwszej równa się 5. Dlatego ten logarytm jest równy 1. I podobne pytanie tutaj. 5 do jakiej potęgi daje mi 125? Do potęgi trzeciej, tak? 5 do trzeciej to jest równe 5 razy 5 razy 5, czyli 125. I dlatego ten logarytm jest równy 3. 1 minus 3 to jest minus 2 i to jest odpowiedź A. Więcej liczenia logarytmów, jakbyś chciał sobie poćwiczyć, masz w zadaniach plus rozwiązaniach, tak? Tutaj jest masa logarytmów, które można sobie policzyć. A z tym zadaniem to już koniec.